Dziś obiecane nagranie o tym, w jaki sposób pisać maile sprzedażowe do naszych klientów. Zapraszam Was serdecznie. Uszanowanie moi kochani, dzisiaj nagranie, które w zasadzie wybraliście sobie sami. Pod tym moim ostatnim nagraniem właśnie o moich pięciu metodach sprzedaży zadecydowaliście, że kolejnym z nagrań ma być nagranie o tym, w jaki sposób pisać maila do klienta, żeby ten klient chciał go czytać, jak pisać maile sprzedażowe. Jeszcze raz ogromne podziękowania dla Was z mojej strony, że w ogóle te nagrania Wam się podobają, że to, co robię, ma sens, że te moje reguły sprzedaży jakoś Wam się podobają, więc od razu już zapowiadam, że idziemy dalej w tym kierunku. Jeżeli pod tym nagraniem pojawi się pięć komentarzy, to opowiem Wam o jednej z takich moich najbardziej kontrowersyjnych tez, dlatego że ona będzie bezpośrednio powiązana z pisaniem maili do klientów, czyli wyciągnij łapę z gaci, kiedy kontaktujesz się z klientem. Opowiem o niej szerzej, ale tak jak mówię, musi pod tym nagraniem pojawić się standardowo pięć komentarzy. Dodatkowo będę miał dla Was konkurs związany również z tymi komentarzami, ale o tym na końcu. Więc moi drodzy, obiecywałem Wam nagranie o tym, w jaki sposób pisać te maile i po pierwsze, ja zaznaczam, że jest to mail po rozmowie, czyli kiedy umawiam się z klientem, że przygotuję dla Pana moją propozycję jeszcze dziś, zadzwonię, porozmawiamy, czy jest dla Was ok, czy nie jest ok, czyli to, co, o czym mówiłem w tym wcześniejszym nagraniu. Wtedy wysyłam do klienta maila, no bo coś trzeba klientowi wysłać. I teraz, jak napisać maila, którego klient będzie chciał w ogóle czytać? Otóż, moi drodzy, ja posłużyłem się trochę statystykami, które stworzył home kropka p l, być może zamieszczę te badanie ich pod tym nagraniem, gdzie oni piszą o tym, że przeciętny pracownik spędza godzinę przynajmniej dziennie na czyszczeniu skrzynki i że w segmencie biznesowym dostajemy około stu, stu, dostajemy i wysyłamy około stu dwudziestu jeden maili dziennie. Co nam to mówi? Po pierwsze, jesteśmy zmęczeni mailami, przynajmniej te osoby, które nie lubią stosunkowo pisać maili tak jak ja. Ja w każdej sytuacji, obojętnie co klient robi, to zawsze wolę zadzwonić. Ewentualne pod, jak gdyby pod, podsumowanie tego, o czym mówiliśmy, wysyłam w osobnym mailu i to wszystko. Ja nie robię tutaj nic więcej, więc ja wolę tą, ten kontakt telefoniczny, ale zdaję sobie sprawę, że są osoby, które są w tym zakochane. Więc co zrobić? Po pierwsze, mają takie dwie zasady. Po pierwsze, napisz maksymalnie krótkiego maila. Kiedyś pewien wspaniały człowiek w moim życiu nauczył mnie takiej zasady, kiedy pisałem pierwsze teksty sam, on brał te moje teksty i robił pach, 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 masz teraz to powiedz. Czyli maksymalnie skracał moją komunikację. I ja nauczyłem się tego, to mi też pomogło podnieść sprzedaż i zawsze staram się pisać maksymalnie krótkiego maila do klienta. Maksyma, maksimum z maksimum, żeby ten klient w ogóle chciał tego maila przeczytać, żeby miał ochotę na właśnie czytanie tego maila. I drugim to jest daj mu powód, dla którego miałby go przeczytać, czyli zacznij po pierwsze, pamiętajcie, że na gó-, na górze jest zawsze temat. Ja w moim temacie piszę program szkolenia i to wszystko. Jeżeli wysyłam, e, jak gdyby swoje, sw-, swoją ofertę szkoleniową. Ty możesz napisać coś do, dowolnego, natomiast pamiętajcie o filtrach spamowych, czyli takie słowa jak oferta, promocja mogą z automatu trafiać do spamu, ale o zimnych mailach zrobię osobne nagranie, e, za jakiś czas.
gdzie też opowiem Wam, co warto, czego nie warto, jak pisać te zimne maile. I teraz moja konstrukcja maila w pięciu, w pięciu krokach. Po pierwsze zacznę od tamtego, czyli od witam na start. Nienawidzę tego zwrotu, o tym zrobił Szymon Lach swój fenomenalny podcast, gdzie on opowiada o tym, o tym słowie witam, o jego znaczeniu, o jego symbolice. A najgorsze, co jeszcze możesz zrobić, to witam i wykrzyknik. To jest tak, jakbyś wjechał do kogoś do chaty i zrobił coś takiego. Witam! Nie? Darł się po prostu jak megafon we wejściu. Nie róbcie tego, starajcie się tego unikać, więc powitam, pamiętajcie, jeżeli już chcesz je zrobić, musisz je zrobić, to zrób przecinek. I nie jestem też przekonany do zwrotu szanowny pani, panie, pani, panie. Dlaczego? Dlatego, że dla mnie to jest taki zwrot taki, taki oschły, taki za bardzo oficjalny. Ja mimo wszystko pięć moich kroków, jak piszę te maile, krok pierwszy to jest odwołanie się, czyli dzień dobry pani, panie Marku na przykład, albo pani Bożeno, albo jeżeli na przykład mam, to było po jakimś dłuższym procesie z klientem, albo bardzo szybko wysyłam tego maila, to nie jest tego samego dnia, to piszę samo panie Marku albo pani Bożeno. I to wystarczy. I przecinek pod tym, pamiętajcie, nie róbcie tej kropki. Kolejna rzecz, na którą zwróćcie uwagę, to pamiętajcie, że po przecinku jest mała litera, często programy do poczty poprawiają nam na dużą. I zobaczcie, co ja robię w drugim, kupuję sympatię klienta, czyli dziękuję za miłą rozmowę. Mogę coś innego napisać, mogę napisać dziękuję za konstruktywną rozmowę, mogę napisać dziękuję za podzielenie się ze mną wszystkimi szczegółami, abym mógł stworzyć dobrą propozycję dla Państwa. Whatever, kup klienta sympatię już od samego początku, żeby on to w ogóle dalej chciał czytać. Trzeci krok to jest to, do czego ja się zobowiązałem. I zobaczcie, wracamy znowu do moich metod sprzedaży i do tego, że jeżeli szybkość może być moją jedyną przewagą rynkową, to ja chcę ją mieć po swojej stronie, więc jeżeli deklaruję się klientowi, że to ma być maksymalnie czterdzieści osiem godzin, to to jest maksymalnie czterdzieści osiem godzin, więc tak jak obiecywałem, przesyłam wstępny, to jest słowo klucz, wstępny program szkolenia dla pana, pani zespołu. Dlaczego wstępny? No dlatego, że ja go mogę dowolnie modyfikować i to też mówię klientowi w trakcie rozmowy, że to będzie wstępny program, możemy go jeszcze zmienić według jego potrzeb, według jego uznania. I tak samo jeżeli na przykład wyślesz do klienta maila po rozmowie o stworzeniu strony internetowej, to możesz napisać: przesyłam wstępny zakres prac stworzenia pana strony internetowej. Jeżeli na przykład sprzedajesz ubezpieczenia, to możesz napisać: przesyłam wstępną propozycję zakresu ubezpieczenia dla pana czy dla pani rodziny. Grunt, daj mu to słowo wstępny, pokaż mu swoją intencję, że możesz to modyfikować. Kolejne to jest, zobaczcie, wracamy znowu do reguły trzy razy czterdzieści osiem, ona pewnie mignie gdzieś tu za chwilę, czyli zadzwonię i tutaj jest maksymalnie czterdzieści osiem godzin i porozmawiamy, czy jest to dla Was ok, czy coś musiałbym zmienić, czyli tak zwane call to action, wezwanie do działania. To jest maksymalnie czterdzieści osiem godzin z mojej strony, jeżeli mogę, to dzwonię jutro, jeżeli z jakiegoś powodu nie mogę, to maksymalnie w ciągu czterdziestu ośmiu godzin, ale ja mówię klientowi, co się wydarzy dalej.
I na koniec bądź unikatowy, czyli udanego, pięknego, słonecznego dnia. Cała masa jest maili, gdzie tam wiecie, wszyscy piszą pozdrawiam. Ja zawsze bym chciał, żeby ten mail mój był unikatowy, zgodnie z regułą wyróżnij się albo gin. Więc jeżeli piszę do klienta, to staram się, żeby nawet ta końcówka była dla niego unikatowa. Udanego, pięknego, słonecznego dnia, tak jak na przykład Wojtek Bizub, którego pozdrawiam serdecznie, on ma takie swoje na górze, pisze zawsze serwus. No, to mi się tak wybitnie z Wojtkiem Bizubem kojarzy, to jego serwus. Ja wiem, że to idzie z automatu, natomiast to jest takie fajne, takie, takie inne po prostu. I na koniec pamiętaj o profesjonalnej stopce. W stopce zamieść wszystkie dane, które klient powinien mieć do nich dostęp, czyli dla przykładu numer telefonu, jeszcze raz swój adres mailowy, stronę W W W, jeżeli masz social media, też je podlinkuj, ale bez przesady. Czyli tam jedno, dwa, maksymalnie trzy medium, żeby też nie było tego nawalone nie wiadomo ile, żeby klient miał łatwość kontaktu z Tobą. Więc jeszcze raz te pięć kroków. Odwołanie się do, bezpośrednio do klienta, podziękowanie za miłą rozmowę lub za cokolwiek innego się wydarzyło, żeby kupić klienta sympatię, żeby on był, wiecie, od początku połechtany, żeby on sobie chciał przeczytać, żeby mu się zrobiło miło. Następnie to, do czego się zobowiązałeś. Tak jak obiecałem, przesyłam wstępny program szkolenia dla Pani i Pana zespołu. Zadzwonię na przykład jutro i porozmawiamy, czy jest to dla Was ok, czy coś musimy zmienić. Udanego, pięknego, słonecznego dnia. Tutaj jedno z, do wyboru, czyli bądź unikatowy i na koniec Twoja stopka. I to jest pięć kroków. I oczywiście ktoś za chwilę mi pewnie powie, że to jest, to, to, to on musi tam nie wiadomo co więcej napisać. No i tu wracamy do tej zasady, o którą chcę się z Wami podzielić za tydzień, właśnie jak konstruować oferty, bo to będzie powiązane trochę z tym nagraniem. Więc jeżeli będzie pięć komentarzy, to po pierwsze podzielę się z Wami, w jaki sposób ja buduję skuteczne oferty w trzech krokach. To, to jest takie trójstopniowe budowanie oferty dla klienta. I po drugie, dla osób, które skomentują to wideo, oczywiście na YouTubie, dla jednej z tych osób przeprowadzę bezpłatny audyt maila, którego wysyła do klienta, pomogę jej podrasować tego maila, a po drugie pomogę jej podrasować ofertę, którą wysyła, podpowiem jej, co ja bym w tej ofercie zrobił, także dla jednej z osób, które skomentują to wideo, będą takie, takie, takie dwa gifty. Więc moi drodzy, pytanie do Was, czy ma to sens standardowo? Pamiętajcie, pięć komentarzy, jeżeli pojawi się te pięć komentarzy, to wybierzemy jedną osobę do tych audytów. No i zrobimy nagranie o tym, w jaki sposób konstruować ofertę do klienta w trzech krokach. O tak zwanej mojej metodzie, która ma bardzo nieelegancką nazwę: wyciągnij łapę z gaci, kiedy kontaktujesz się z klientem. Tyle na dziś, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!